Dawaj już od tego komputera! Tyle niwy szczurze, nie ma grania już w Roblox! Ale tatusiu, co się takiego stało? Dzisiaj przecież jest sobota, więc mogę grać. Czy ty sobie jaja robisz ze mnie? Masz już prawie osiemnaście lat, kto przejmie moją firmę? Jak to firmę, tato możesz mówić jaśniej, bo nie rozumiem, o czym mówisz? Za parę dni masz osiemnaście lat. Chcę, abyś przejął mój biznes i rzucił szkołą. O jejku, naprawdę! Czyli idziesz na emeryturę, a ja będę się zajmował całą firmą? Tak dokładnie. W ciągu tych kilku dni masz sobie znaleźć dziewczynę. Jak to dziewczynę, tato? Przecież ja już mam dziewczynę. Mówiłem ci o niej przecież. Chodzi mi o prawdziwą dziewczynę, a nie w Roblox, jak będziesz miał firmę na głowie. To nie be. Zastanawia mnie jedna rzecz, widzowie. Siemanko w ogóle tutaj, Bekon. Dlaczego tutaj tata ma wyższy głos od syna waszego? To jest mega dziwne. Ale słuchajcie, reaguję na historyjkę pod tytułem Moja bestia ukradła mi krasza. Zostawcie konieczkę, łapkę w górę, subskrypcję i oglądamy. Będziesz miał czasu na szukanie partnerki na żonę, bo będziesz się zajmował tylko firmą. Dobrze, tato, w takim razie idę usunąć Robloxa i biorę się do pracy. Super, synu, idź, bo za kilka dni będziesz multimilionerem. Kurczę, to będzie naprawdę ciężkie zadanie znaleźć dziewczynę nie chcę jakiejś byle jakiej. I też nie chcę, aby patrzyła na mój milionowy majątek. Chciałbym, aby mnie naprawdę kochała. Nie mam tylko pojęcia, co mogę w takim przypadku zrobić. Dobra wiem, zapytam mojego ziomeczka, co by zrobił w takiej sytuacji. Bananek dołącza do Wojtka! Siemanko Wojtek, słuchaj, musisz mi pomóc. Mam mega ciężkie zadanie. No co tam, brachu, dawaj tłumacz. Mam nadzieję, że będę mógł ci pomóc XD. Bananek tłumaczy całą sytuację! Stary, powiem ci, że masz mega ciężkie zadanie, jeśli chcesz znaleźć prawdziwą dziewczynę. To znajdź taką, która pokocha cię biednego, wtedy będziesz wiedział, że nie kocha twoich milionów. Tak chcę zrobić tylko, jak to mam zrobić. Po prostu udawaj, że jesteś biedny. Dobra, ja muszę spadać, będę później Elo. Super, dzięki za porady i na razie. Kurczę, kompletnie nie wiem, co to znaczy udawać biednego, ale postaram się to zrobić. Pójdę na miasto i zagadam do jakiejś dziewczyny, zobaczymy, co będzie. Ciekawe, czy znajdzie jakąś normalną dziewczynę, czy, czy taką, która poleci tylko na jego majątek, prawda? Bananek idzie na miasto! O, cześć, jak nasz na imię? Chcesz się może poznać, koleżanko? Spodobałaś mi się. Myśli, o kurczę, jaki o, słodki emoś, w sumie ma zalety na krasza, więc chętnie go poznam. Halo, halo, słyszysz mnie? Czemu się do mnie nie odzywasz? Tak, tak, jasne, chętnie się z tobą poznam. Sorki, zamyśliłam się po prostu xd. Okejka. To, co może pójdziemy gdzieś do jakiejś restauracji, na jakiś obiadek. No jasne, chętnie się przejdę, to teraz idziemy? Tak, chodź, musimy najpierw pogadać. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Ej, w sumie szybko poszło, już znalazł jakąś dziewczynę. Ciekawe, czy to wypali. Bananek bierze dziewczyny do bogatej restauracji. Oki, okay. w takim razie co chcesz jeść? Polecam ci pasztet z krewetek oraz pizzę. Myśli, ale ta restauracja jest droga. Przecież to jest chyba jakiś milioner. Obiad kosztuje 300 złotych. To wezmę ten pasztet z krewetek i wodę z chińskiej jaskini, bo wydaje się zdrowa. <grym> wodę z chińskiej jaskini i pasztet z krewetek. Co to ma być, widzowie? Jeśli was to rozśmieszyło, to napiszcie teraz w komentarzu bananek, a jeśli napiszcie w komentarzu bananek, to ja wam przypnę serduszko oraz odpowiem na wasz komentarz. Czyli wszyscy teraz lecicie napisać komentarz bananek, a my bierzemy się do oglądania historii. Dobrze, to idę zamówić to jedzenie. Będę dosłownie za pięć minutek. Kurczę. Mega fajny chłopak i chyba bogaty. Strzelę sobie fotkę i wrzucę na Instagrama. Niech bestii widzą, że jem w drogiej restauracji. Pewnie będą zazdrosne, hihi. Hi. Zosia robi zdjęcie i wstawia na Instagrama! Założę się, że nie minie minuta, a już pewnie ktoś do mnie napisze, że o co chodzi xdd. Okejka, okay wróciłem. To w takim razie może opowiesz coś o sobie. Chciałbym cię poznać. W takim razie jestem Zosia, mam 18 lat i w wolnym czasie kocham grać w Roblox. Myślisz, o w mordkę, to przecież dziewczyna moich marzeń. O to może nie będzie musiał odinstalowywać Robloxa, bo jak sobie znajdzie dziewczynę, która też gra, no to tam, tam chociaż będą spędzali razem tak czas, nie? W tym samym czasie u koleżanki Zosi! O co tutaj chodzi? Jakim cudem Zosia jest z tym banankiem? Przecież to chłopak z mojej szkoły. To niemożliwe, aby ona spotykała się z tym milionerem. Nie mogę na to pozwolić. Dlaczego moja bestia miałaby mieć lepiej ode mnie, poza tym on jest bardzo toksyczny? Muszę ją ostrzec przed nim i wymyśleć coś, aby nie byli razem, to się przecież nie może stać. Eliza, pisze do Zosin na czacie prywatnym. Eliska, sorki nie teraz, wybacz mi, bo jestem na spotkaniu z fajnym chłopakiem. Dziewczyno, ty wiesz, kim on w ogóle jest? Natychmiast opuść tamto miejsce. Naprawdę nie pamiętasz naszego wspólnego układu? Mamy swoje zasady. Ciekawe, czy on faktycznie jest taki zły, czy ona jest po prostu o to zazdrosna, nie? To, to jest ciekawe, naprawdę. Co masz na myśli, bestii? Możesz mi to bardziej wytłumaczyć. Ja znam tego chłopaka, on jest z mojej szkoły, pochodzi z biednej rodziny i udaje bogatego. Spytaj go, ile zarabia miesięcznie. Mówił, że około 100 zł, hihi. Hi. Co jest z biednej rodziny dobra? To w takim razie ona faktycznie kłamie, no bo przed chwilą się dowiedzieliśmy, że jego tata ma jakąś firmę dużą, I... tak? Pewnie na to spotkanie zbierał cały rok, aby ci zaimponować. Olej go serio. Okejka, dzięki za informację. Przepraszam, miałam ważny telefon i musiałam wyjść. Mam do ciebie takie pytanko. No jasne, dawaj, odpowiem ci na wszystko, co mogę. Bo to jest bardzo droga restauracja. Ile zarabiasz miesięcznie? Myśli, o nie, zaczynają się te pytania, dlaczego nie mogę spotkać normalnej dziewczyny. Wiesz, co wszystko zależy od miesiąca, ale około stówy. Sto złotych? A dobra, ja rozumiem. On po prostu wali taką bajerę wszystkim, że jest biedny i zarabia 100 złotych miesięcznie, a jest zupełnie i naprawdę. Dobra, teraz to ogarniam. Haha, ha, ha, ale z ciebie biedak. I ty zabierasz mnie do takiej restauracji? Ile ty na to spotkanie oszczędzałeś, dwa... Ej, normalna dziewczyna by była, powiedziała, o, ale słodko, on tak mało zarabia i tak mi zabrał do restauracji, a ta się śmieje, z jego, że jest bydakiem, a sama je pasztet z krewetek. Dwa <grystanie> lata czasu, aby mnie to zabrać. Idę od ciebie, nienawidzę takich sztucznych teatrzyków, jesteś jak każdy inny. O nie, znowu to samo, dlaczego nie mogę znaleźć normalnej dziewczyny? Poza tym, na chciałem powiedzieć, że 100 milionów, a ona pomyślała, że 100 złotych. <laughs> nie, ja myślałem, że specjalnie tak mówię. <laughs> o nie, ej dobra, ona się trochę przeliczyła. Po prostu czasami lepiej po prostu zamknąć paszczę, nie? Chyba będę skazany na bycie całe życie sam lub wziąć właśnie taką wieśniarę. Nagle jakaś dziewczyna dołącza do bananka. O cześć, oglądałam z boku całą tą sytuację i chciałabym cię pocieszyć. Nie przejmuj się tym. Wiem, jaki jest świat. Powiem Ci, że wydajesz się mega spoko i mam pewien mały problem. Dzięki, mów śmiało, to może jakoś Ci pomogę. Otóż pochodzę z bardzo bogatej rodziny i mam obiad rodzinny. Wstyd mi jechać znowu samej. I pytanko, czy nie chciałbyś udawać mojego chłopaka za 10 tysięcy dolarów? Wiem, że pewnie nie masz kasy, to idealnie by Ci się przydała. Co? Mocne, mocne. On ma kasę, ale może wykorzysta to, żeby się do niej jakoś zbliżyć czy coś możemy może będą parą, Co o tym myślisz? Myśli, orzesz w mordkę, to chyba będzie idealna dziewczyna. Ona nie będzie kochała moich pieniędzy. No jasne, mogę ci pomóc, tylko serio nie potrzebuję twoich pieniędzy. Mogę iść za darmo. Nie wygłupiaj się, biedaczku biedny. Dam ci je serio. Czy możemy zaraz jechać? Oki, to pozwól, że się ogarnę i możemy jechać do twojej rodziny. Dwie godziny później? Cześć, mamusiu. Przepraszam za spóźnienie, ale przyjechałam właśnie z moim chłopakiem. Myśli, orzesz w mortkę, co to za facet? Jakiś emo i w dodatku pewnie biedak. Dzień dobry, z kim mam przyjemność? Witam, jestem bananek. Bardzo miło mi poznać, kiedy zaczyna się impreza. <grym> Pamiętajcie, żeby napisać bananek w komentarzu, nie? To jest strasznie śmieszna ksywka. Robimy spam bananków w komentarzach, widzowie. Kim ty w ogóle szczurze jesteś? Marta, przecież jak go rodzina zobaczy, to padną. Nie możemy go przyjąć pod dach, on jest za biedny. Czym ty się w ogóle zajmujesz? Mamusiu, daj spokój. Chcieliście, abym miała kogoś, to mam. Czemu jesteś taka toksyczna? Ty masz przejąć naszą firmę. To pewnie złodziej, który nas wykorzysta i okradnie. Myś... Ej, to oni mają jakąś bliźniaczą sytuację w rodzinie w takim razie. Jak ona też ma przejąć firmę, to oni normalnie mają tą samą sytuację, nie? Ale ona ma toksyczną mamę. Szkoda, że nie wie, kim jestem. Dobra, mamusiu, proszę uspokój się. Czy możemy spokojnie zjeść? Pamiętaj, to pierwszy i ostatni raz, kiedy widzę tego bezdomnego tutaj. Przepraszam cię serio, nie wiedziałam, że moja mama tak negatywnie zareaguje. Luzik, nic się nie stało. Naprawdę jesteście tacy bogaci, że twoja mama tak panikuje? Tak, firma mojego taty pracuje dla firmy Buffett, zarabiają z tego miliony złotych. Myśl. Ej, Dziwne, że ona praktycznie w ogóle go nie zna a mu tak wszystko mówi. Mega mu ufa, to jest dziwne. Ja on się nie wydaje, żeby jakoś to źle wykorzystał, no ale nie powinno się tak robić, że obcym ludziom mówić takie rzeczy. Buffet? Przecież to firma mojego taty, ale ja ja nie sądziłem, że trafię do takiej rodziny. Co? Jak firma jego taty? Co? To jest jakieś niepojęte w ogóle. Okej, okay, rozumiem to, co idziemy na ten obiad. Pięć minut później. O w mordę, córko, skąd ty wzięłaś tego mopa? To jakiś żart? Jakim cudem ty, biedaku, masz czelność dołączać do naszej rodziny? Oj tam, Janusz, daj spokój, on wydaje się być mega w porządku chłopakiem. Mega w porządku? On może okraść tylko naszą firmę, jeśli Marta z nim będzie. Dobra panikujecie, zacznijmy jeść obiad, bo jestem głodna, co dzisiaj szef kuchni przygotował. Ja nie wiem, czy jestem głodny, jak patrzę na tego bezdomną żmiję. Dobra, idę po jedzenie. Tata daje bananowi miskę dla psa. Tato co to jest? Po co dajesz miskę dla psa mojemu chłopakowi? Jak to po co? To przecież jest tylko biedne, bezdomne zwierzę? Może. E, jaki on jest chamski ten ojciec! No, jak można dać człowiekowi jeść z miski dla psa? No? O, XD? Jeść z miski? Hahaha, ha, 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 ha. dokładnie. On pewnie nawet nie wie, jak się sztućców używa XDD. Jak ja was dzieci wychowałam? Wy jesteście poważni. To przecież miły, wesoły chłopak. Nagle ktoś wchodzi do salonu! No, w końcu przyszedłeś. Nie mogłem się ciebie doczekać, mordeczko. Dzień dobry, ja przyszedłem do Marty. Podobno szukacie jej chłopaka. Myśli, Co? Ale wstyd przed tym banankiem. Nie wiedziałam, że mam tak powaloną rodzinę. XD, jakiś inny chłopak przyszedł się... Z... Nie, widzowie, jak ja bym tam był, po prostu... Macie też takie całość, że czujecie cringe, jak coś widzicie, a nie uczestniczycie nawet w tej sytuacji. No to dosłownie ja mam coś teraz takiego, nie? Tak dokładnie. Słuchaj, córeczko, musimy pozbyć się tego twojego mopa. Może już wyjść? Marta, naprawdę jesteś z takim kimś? Przecież on nawet złotówki nie ma. Zostawcie go. On jest mega w porządku. Nie interesują mnie twoje pieniądze. Naprawdę? Ja zarabiam kilka milionów złotych miesięcznie. Jestem wyjątkowy. Tylko kilka milionów? Ale ty jesteś niesamowity. Jestem pod wrażeniem. Zamknij się. Ciekawe, czym się ty zajmujesz? Czyścisz buty w gabinecie? Nie, ja jestem sprzedawcą i oferuję różne usługi. Proszę się nie śmiać. Czyli zwykły, normalny człowiek oferuje pewnie usługi bycia szczurem, hihi... -hi. Dlaczego oni się z niego tak nabijają? Czyż to jest masakra jaka. <laughs> Co za mentalny biedak. Marta, weź wyrzuć go z domu, ja na ciebie zasługuję. Zostawcie mnie w spokoju, babciu, pomóż mi coś z tym zrobić. Ja za bardzo nic nie mogę pomóc. Musisz słuchać swojego ojca. Dobra, koniec tego teatru, wyjazd stąd. Ty, biedaku, Marta, wyprowadź go proszę. Zróbcie to do pięciu minut. Ja idę do Kibelka, bo nie wytrzymuję już ze stresu. Jesteście nienormalni. Jak można tak człowieka traktować? Przecież on nic nie zrobił. A mogę chociaż mojego tatę zaprosić, abyście się poznali? Tatę? A kim jest niby twój ojciec? Pewnie... O, to będzie mocne, jak on zaprosi tatę i to się okaże, że to jest właściciel tej firmy tam. Ba, ba nie wiem jaki tam, ale pamiętacie. Jakimś biednym robolem. Dobrze, to zadzwonię, aby tylko po mnie przyjechał i wtedy wyjdę, OK. No i to mi się podoba, wyjazd z tego domu. Nie przejmiesz tak łatwo całej firmy. Dziesięć minut później! Ale to się źle zestarzeje, co, to co ten chłop teraz powiedział. O, cześć synu, co to za fajną dziewczynę poznałeś? Właśnie znamy się kilka dni, jest mega spoko oraz podobno jej firma pracuje dla nas. O Ojejku, to niesamowite. Ciekawe, czy znam kogoś z jej rodziny, mówiłeś, że tutaj przyjadę? Tak, właśnie, wszyscy na ciebie czekają, chodźmy do środka zobaczyć. O, patrzcie, kto przyszedł! Dwóch bezdomnych, którzy chcą przejąć mój biznes, hihi. Hi. Wyglądają jak dwóch klaunów z cyrku. Ciekawe, skąd mają te biedne ciuchy? Słucham, o czym ty do mnie, człowieku, mówisz? I Andrzej, co ty tu robisz? Skąd pan zna moje imię? Zaraz ja pana skądś znam, kim pan do jasnego szczura jest. Myśli, Myśli? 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 Ten, gość ten gość wygląda gość, jak, to, jak, jak, jak mój szef z mojej firmy. Co tu się odwala, kim on jest? Co, ten chłopak jeszcze pracuje w tej firmie? Ej, dobra, to jest po prostu. No, psycholog mi nie uwierzy, w co ja teraz widzę. Jesteś wrednym, toksycznym kidosem, jak masz czelność mnie tak nazywać? Zaraz wysyłam wniosek o natychmiastowe zakończenie współpracy ze mną, zniszczę twoją karierę. Nie proszę, ja przecież nic złego nie zrobiłem. Jak pan to zrobi, to zostanę biedakiem. Przepraszam, kim wy jesteście? O co w tym wszystkim chodzi? Jestem właścicielem firmy Buffett. Mamy prawie 100% udziałów na całym rynku. I ja pana skądś kojarzę, dlaczego jest pan toksyczny dla mojego syna? To jakieś żarty? Nie, nie wierzę wam w te bajki. To przecież nie może być prawda, udajecie coś. Hahaha, ha, ha, dokładnie. Jakim prawem ten facet mógłby nam dawać pracę? Racja, też w to prawie uwierzyłem. Niezłego masz tatusia biedaku. Dość tego nie pozwolę na takie toksyczne traktowanie. Zrywam z wami wszystkie kontrakty. Parę minut później? Bożesz w mordę. Co jest? Dostałem wiadomość, że zerwali ze mną wszystkie kontrakty. O nie jesteśmy od dzisiaj bankrutami, to jakieś żarty? To musi być pomyłka. A ja dostałem wypowiedzenie. Od dzisiaj jestem bez pracy i jestem zablokowany we wszystkich firmach. Jak to? Co to oznacza, tato? Od dzisiaj nasza firma przestaje istnieć? Myśl, to chyba jest faktycznie właściciel tej firmy, firmy ale odwaliłem lipę. Możesz mi to wszystko wytłumaczyć, o co w tym wszystkim chodzi? Nie za bardzo rozumiem, o co pytasz. Możesz jaśniej? Kim ty tak naprawdę jesteś? Moi rodzice stracili kontrakty, a ten koleś stracił pracę. Naprawdę, twój tata jest właścicielem tej dużej firmy? Możesz to wyjaśnić? Trzeba było po prostu tak nie szczekać, nie? wiecie o co chodzi? Bo ten ojciec nad przyszedł i tak jego tak naskoczyli, a się nie spodziewali, z kim gadają. No i tak to jest, jak się jest toksykiem, to prędzej czy później takie coś się dzieje, no. Tak, jestem jego synem i co miesiąc zarabiamy setki milionów. Ale jaja! Aż mi w to ciężko uwierzyć. Po tym wszystkim naprawdę myślisz, że nasze spotykanie ma sens? Tak. Jesteś idealną dziewczyną, bo wiem, że będziesz kochać mnie, a nie pieniądze. A co z firmą moich rodziców? Żal mi ich trochę. Nie wiem, jak to wszystko załagodzić. Haha, ha, też nie wiem. Coś się wymyśli? Parę dni później. Cześć, kochanie. Słuchaj, chciałabym, abyś poznał moją koleżankę. Mogę ją dodać do grupki? Tak, nie ma sprawy. Chętnie ją poznam. Mam nadzieję, że jaka normalna hihi. Hi. Jest mega w porządku. Na pewno ją polubisz. O, he, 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 hejka, a kim jest ten kolega tutaj? Możesz mi go przedstawić? Siemanko, jestem bananek i jestem chłopakiem Marty, a ty jak masz na imię? Jestem Eliza, naprawdę jesteście razem? I od kiedy w sumie? Tak, jakoś już kilka dni! Jesteśmy ze sobą mega szczęśliwi, w końcu znalazłam kogoś normalnego! Haha, <śmany> ja też się bardzo cieszę. Ej, czekajcie, ja muszę na chwilę iść, zaraz będę, pogadajcie sobie, okej? Okay? Jasne luzik. Słuchaj, korzystając z okazji, że jesteśmy sami, muszę ci coś powiedzieć. Uważaj lepiej na nią, ona będzie tobą manipulować i nie... Ej, czemu ten bekon jest taki chytry, taki niemiły? No przecież wcześniej y, ta bekonica odradzała tam tej dziewczynie być z nim, a teraz y, ona idzie do niego i odradza tamtej dziewczynie. No to jest troszeczkę szczurowate zachowanie. Jest ciebie warta. Co ty do mnie mówisz? Wiem więcej o niej niż ty przecież. Jesteś pewnie tylko zazdrosna. O ciebie? Nie rób sobie żartów, mówię ci całkowicie poważnie. Znam ją od dzieciaka. Dlaczego dążysz, abyśmy zerwali? Przecież jesteś jej bestii i powinnaś ją wspierać. Nie interesuje mnie ona, to zwykła oszustka jest jak jej rodzice. Musisz na nią uważać. I proszę nie mów nic jej, że razem gadaliśmy, chcę, abyś tylko zapamiętał moje słowa. Dobra jestem, i jak poznaliście się? Co powiecie, aby pograć w Roblox? Mam ochotę coś porobić. Ej, to nie jest głupi pomysł. Ja bardzo chętnie z Kibidi. Kochanie, słuchaj, patrz o to nagranie naszej rozmowy, czy ty coś faktycznie knujesz? Co ty robisz? Przecież mówiłam ci coś ty fałszywy szczurze. Zaraz to jest dzisiejsza rozmowa. Co gad... O, dobrze, że ją tak rozgryźli, szybko. jak mnie tutaj nie było parę minut. Tak, dokładnie. Nie sądziłem, że masz tak fałszywe bestie i powinnaś z nią zerwać kontakt. Pozwólcie mi to tylko wytłumaczyć. To nie jest tak, jak myślisz, naprawdę. Prawda jest taka, że on mnie do tego zmusił. Powinni po prostu ją wyrzucić z grupki. Ej, ale czekajcie, bo na coś dalej powiedzieć. Ja chcę zniszczyć naszą przyjaźń. O czym wy gadacie? Jestem już totalnie pogubiona i nie wiem, komu wierzyć. Ja nic nie chcę niszczyć! Ona zmyśla jakieś totalne głupoty, nie ufaj jej. Dobra, mam dosyć na dzisiaj, dajcie mi spokój i odwalcie się ode mnie obydwaj. Widzisz, co zrobiłeś? Chciałeś tego? Ty straciłeś dziewczynę, a ja bestii. Jesteś głupi. To twoja wina. Jakim prawem takie rzeczy wymyślasz? Zobaczysz, że jeszcze tego będziesz żałować. O nie. Ledwo poznałem fajną dziewczynę, a tu już kłótnia przez jej głupią, zazdrosną koleżankę. Kompletnie nie wiem, co robić. Zapytam chyba mojego Ziomeczka, może mi pomoże. Muszę przecież jakoś naprawić tą całą sytuację. Nie mam zamiaru szukać innej dziewczyny. Stary mam ogromny problem. Jesteś ostatnią deską ratunku. Mów śmiało, w czym ci mogę pomóc? Bananek tłumaczy całą sytuację? No powiem ci, że mega słabo, że tak wyszło, to napisz do tej koleżanki po prostu i ją podrywaj. Czy ty oszalałeś? Co to za durnowaty pomysł? Pytam poważnie, co robić? Chodzi mi o to, że będziesz udawał, że chcesz z nią być. Nagrasz to i pokażesz Marcie. To będzie dowód na to, że jej koleżanka jest zazdrosna. Ten pomysł jest moim zdaniem mega głupi. Ej, to jest super pomysł. Idę go realizować. Hej, kaeliska, masz nie. może chwilkę pogadać? To dla mnie bardzo ważne. No jasne, gadaj, śmiało, tylko proszę, nie zmuszaj mnie, abym miała coś robić. Chodzi mi o to, że podobasz mi się troszkę, jesteś mega słodka i czuję coś do ciebie. Myślisz, orzesz w mordkę, czy to jakiś sen? Mój krasz zaczął mnie kraszować. A bo ona na niego leci. Dobra, to już się teraz zaczyna wyjaśniać wszystko. Naprawdę tak myślisz, nie oszukujesz mnie? Nie coś ty, co powiesz, abyśmy byli razem. Tak, proszę, bądźmy parą, z tą fałszywą żmiją. Ja na ciebie zasługuję. Wiem, wiem, muszę to jeszcze jakoś zaplanować. W końcu dojrzałeś. Wiesz, jak ja jej nienawidzę? Nie dość, że bogata to wszystko ma. Dobra, muszę lecieć, nara. O nie, gdzie on poszedł? Czy to był jakiś podstęp? Ma... Tak, to był podstęp, no. Nadzieję, że nie. Cześć, skarbie. Słuchaj, chciałbym ci wyjaśnić całą ostatnią sytuację. Jak niby? Moją bestię znam parę lat, a ciebie o wiele mniej. Nie wiem, czy mogę ci ufać. Bananek pokazuje dowody. O nie, to jest naprawdę... I bananek to jest jednak mastermind. Widzowie, napiszcie bananek w komentarzu i zostawcie łapkę w górę i suba. Przypominam wam. Zobaczmy, co się teraz Prza stanie. To prawdziwa konwersacja? Tak. Ona to zrobiła wszystko z zazdrości i w dodatku cię nienawidzi. Koleguje się tylko z tobą, bo jesteś z bogatej rodziny. Brała od ciebie kiedyś robuksy. Tak wiele razy nie sądziłam, że ona może być takim szczurem. Po prostu nie wierzę. Dobra, muszę z nią poważnie pogadać, dzięki za wyjaśnienie całej sytuacji. O hejka, kochana Besti, jakie dzisiaj mamy plany? Idziemy gdzieś na jakiś shopping? Serio, po tym wszystkim mnie jeszcze nazywasz Besti? Nie rozumiem, o co ci chodzi. Nie lubisz już mnie, czy co? Ale ty jesteś głupia. Naprawdę wierzysz, że bananek byłby twoim chłopakiem? Aha, o to ci chodzi, czyli on ci wszystko wygadał i to była ustawka. Co za palant. Myślałam, że mogę na ciebie zawsze liczyć, a ty mnie od zawsze nie lubiłaś, to mega smutne. I dobrze, że znasz już całą prawdę. Nie chcecie znać, zawsze wszystko masz co najlepsze. Dobra, za karę blokujecie wszędzie. Nie chcecie już znać Nara? Dobra, bananku. Zerwałam z nią znajomość w końcu. Ej, ale rzadko się spotyka, że takie bekonice są takie niemiłe. Ona to naprawdę była jakaś taka, no, nie fajna. pozbyliśmy no. się fałszywych ludzi wokół nas. Super, bardzo się cieszę. Jak coś to mój tata przywrócił kontrakty z waszą firmą. Ojejku, naprawdę? Jak to się stało? Przecież twój tata miał z tym wielki problem. Wiem, ale wybaczyliśmy twojej rodzinie za to wszystko. Mam nadzieję, że już nie będą tacy toksyczni. Super, dzięki za to wszystko. Parę godzin później? I co tam, stary? Udało się wszystko naprawić? Tak, jak zawsze masz super pomysły i ogarniasz mi wszystkie problemy. Bananek daje Wojtkowi 100 tysięcy robuxów. Wow, 100 tysięcy robuxów. Ej, dobra, co wam słowa. To jednak nie był głupi pomysł. I stary, co ty oszalałeś? Po co mi tyle kasy dałeś? Bo po prostu zasłużyłeś za wielką pomoc. Mocno to było naprawdę. Koniec. Super, widzowie, to już jest koniec, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my widzimy się już jutro na odcinku. Trzymajcie się i pa!